Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. I gdy rozum tracił dla niej, śmiała się, klaskała. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Da-ba-daj, daj, da-ba-da-ba-daj, daj, da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-daj, da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-daj, da-ba-da-ba-da-ba-dam, pam, pam.
Blanka i Mieszko Masłowski w swojej drugiej choreografii. Blanka i Mieszko, nie dokazuj, miła, nie dokazuj.